Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie u mnie na kanale w kolejnym odcinku z wyzwania Not So Berry, pokolenie pierwsze mięta. Dzisiaj będzie taki troszeczkę inny odcinek, ponieważ tak sobie wymyśliłam, że Liz, Blake oraz ich przyjaciele spędzą sobie czas w Łazie Zdrój w spa. Taki będzie dzisiaj dzień dbania o siebie. Na pewno Liz będzie chciała trochę poćwiczyć jogę, może pójdą na jakiś masaż, jest tutaj też basen. Yy, niestety nie mam jak teraz wejść do galerii, bo akurat teraz była aktualizacja do Simsów, którą zignorowałam <laughs> perfidnie i włączyłam się na tryb offline, więc nie mogę niestety teraz wejść do galerii, ale jeśli nie zapomnę, to podrzucę, jak brzmi nazwa tej parceli tutaj. Możliwe, że gdzieś na, na YouTubie to znajdę, bo na YouTubie to zobaczyłam, także możliwe, że gdzieś tutaj ta nazwa i twórca się pojawią. A w ogóle tak teraz sobie zobaczyłam, yy, że chyba Ashlyn jest w ciąży. Zobaczcie, jaki tutaj brzuszek tak odstaje. Dałam jej trochę inny strój, taki sportowy. W ogóle tutaj jest skwar w Łazie Zdrój. Ale no chyba dziewczyna jest w ciąży, kurczę. Yy, nie wiem, czy ona kiedyś nas nie pytała, czy by mogli się starać o dziecko. Więc no kurczę, blaszka, no możliwe, tak. A Blake'owi zmieniłam pracę, słuchajcie, na sportowca. Na sportowca i on będzie miał tę ścieżkę nie, że kulturysta, tylko ten zawodowy sportowiec. Tam jest chyba taka, takie odgałęzienie. Bo pomyślałam, że on ostatnio sobie tak dość często biegał, że bardziej to jakoś do niego będzie pasowało i będzie dbał też o swoją kondycję fizyczną. No a dzisiaj sobie zaczniemy. Tutaj chłopaki jeszcze Wam pokażę. W ogóle pomijamy buty, w jakich oni tutaj się <laughs> pokazali, bo to jest ostatni, no po prostu szyk, krzyk mody, nie wiem jak to się mówi, nie pamiętam. Tak, bo tutaj Peter w ogóle przyszedł. Przyszedł Peter, przyszedł Roger, mąż Ashley, przyszedł Jason, któremu się pięknie zepsuły oczka. Mhm. On będzie y, uczestniczył w lekcji jogi. Nie wiedziałam, że dzieci, dzieci mogą uczestniczyć y, w lekcji jogi. No ale tak, Peter ma cudowne szpilki. Y, Roger ma w sumie jakieś takie najbardziej normalne buty. Y, Blake ma też całkiem w porządku te buty, tylko no nie, nie do tego stroju. No a Jason ma nie dość, że zbagowane oczka, to ma jeszcze piękne balerinki z kokardkami. E, I szlafrok, kurczę, jak jakiś ninja. No ale dobra, <laughs> trudno. Niech oni sobie tutaj spędzają czas. E, tam widziałam, że lekcja jogi się będzie odbywała, więc myślę, że możemy się dołączyć, tylko muszę właśnie zobaczyć, gdzie to jest. O, zobaczcie, tu-, tutaj jest tak fajnie właśnie, bo tutaj mamy basen, możemy się tutaj poopalać na leżakach. E, tutaj mamy stoły do masażu, do manikiru i tak dalej. Tutaj mamy saunę, e, prysznice, przebieralnię, tutaj mamy taką poczekalnię, a na górze mamy chyba właśnie, e, tutaj mamy masaże, takie całego ciała. A gdzie tutaj była, że lekcja jogi? Nie wiem, czy wy zdążycie, ale może ćwicz jogę, a tutaj dołącz do lekcji pobudzania umysłu. I co, będziesz mogła? Tak, będziesz mogła. A ty, Blake, też będziesz mógł? To może też tutaj chodźcie. Może zdążycie, zobaczymy. E, tutaj naprawdę jest skwarnie. Jestem naprawdę bardzo ciekawa, czy Ashlyn jest w ciąży. Tak wygląda, no bo ma taki ten brzusio, brzusio. Tak, widzę, że tutaj wszyscy mają cudowne buty. No, no, no. <laughs> Rewelacja po prostu. Blake, ty też idziesz? A Ashlyn nie idzie na ten, na, na jogę. No dobra, niech każdy sobie tutaj robi co chce. Pomyślałam, że <laughs> po prostu nie mogę z nich. Pomyślałam, że to będzie... Ej, Jason też ćwiczy jogę. Od, od kiedy dzieci mogą ćwiczyć jogę? Ej, ty zdejmiesz buty, Liz? Czemu? No rozpoczęłaś, ale przecież ty przyszłaś tutaj. No ale bez sens. Dobra, przy... <laughs> przyszła tutaj, oni zaczęli ćwiczyć, a nie może dołączyć. Bez sensu, głupota absolutna. No ale dobra, y, z-, y, <laughs> nie wiedziałam, że dzieci mogą ćwiczyć jogę i może to jest z takiego moda, bo ja mam takiego moda od Little Miss Sam, że dzieci mogą robić, y, więcej takich aktywności różnych i się właśnie zastanawiam, czy to jest z tego, czy dzieci naprawdę mogą ćwiczyć sobie. No dobra, a ty, Blake? A ty mo- możesz tutaj przyjść?
Lamanchusha.
Nie wiem w ogóle, dlaczego ty masz taką ikonkę, jakbyś był w pracy.
Alifoy Frida.
No ale dobra. Yy, wiesz co, Blake, ty byś mógł... A może chłopaki by sobie tutaj zrobili grupę swoją? Dobra, to zrobimy inaczej. Zrobimy tak, że rozwiążemy grupę i stworzymy nową grupę. Yy, utwórz grupę i tutaj będą... A nie możesz, yy, z Rogerem utworzyć grupy? No to z Peterem, dobra. No to z Peterem w takim razie. Yy, I wiesz co? Chodźcie tutaj odprężyć się razem w saunie.
Myślę, że to jest fajny pomysł. E, dobra, a ty Liz? Ty Liz sobie tutaj ćwiczysz razem ze wszystkimi. Myślę, że czasem trzeba się właśnie w ten sposób odprężyć. Czemu nie ćwiczysz, kochana? W ogóle mam strasznie dużo bugów niestety w tej rozgrywce. Co mnie trochę martwi, kurczę, bo dzisiaj słowo tego odcinka to jest kurczę. Powtarzam je już chyba ósmy raz. Czemu nie ćwiczysz, kochana? Ale czekasz na Ashlyn? No słuchajcie, chyba Ashlyn jest w ciąży.
Bill. Tripna.
Nie wiem.
Yifatame. Samoka.
Czemu ty nie ćwiczysz, kochana?
A plate.
A jakbym tutaj z Ashlyn e, porozmawiała może? Przyjazne komplementy, pochwal strój?
Think no. Shumi.
Nie mów, że się Liz zbagowałaś. No mam strasznie tutaj, straszne mam tutaj jakieś błędy.
Wanna row?
Dlaczego nie możesz z nią porozmawiać?
Roach.
Rozmawiaj o upalnej pogodzie. <laughs> Jason jak sobie tutaj odpoczywa słodko. Dobra, chłopaki, co? Chłopaki sobie tutaj... Nie, no po prostu te buty to jest jakiś koszmar. A możesz y, z Peterem sobie tutaj pogawędzić? Y, weź tutaj przyjazne. Możemy plotka. Poplotkuj sobie trochę z nim. Y, zabawne wygłupy, parodiuj innego sima. Możecie sobie tutaj trochę pogawędzić. Proszę bardzo. No na pewno w tych butach na pewno jest ci Blake bardzo wygodnie. Na pewno. <laughs> Przewiewne jak nie wiem. No ale dobra. I co? Tutaj jest dalsza część tej lekcji. Weź sobie tutaj ze swoim młodszym bratem porozmawiaj o zainteresowaniach, jak najbardziej. Proszę bardzo. Strasznie mi się tutaj baguje ta gra.
Oh, yes.
Niestety. Ale to jest... <laughs> Te buty to jest tragedia po prostu. A jakbyście sobie poszli na basen, to byś mogła, kochana, obejmij czula. Ty byś mogła tutaj stworzyć grupę działania.
Toki Boo.
O, uroczo. Utwórz grupę. Ej, no dobra, to weźmiemy sobie wszystkich. Nie wiem, dlaczego listy możesz wziąć wszystkich. I chodźcie sobie może na basen pójdziemy. Myślę, że to jest fajny pomysł, żeby się właśnie tutaj y, odprężyć w basenie. Y, płyń tutaj razem. Chodźcie tutaj, chodźcie na basen. Wszyscy sobie wskoczymy do chłodnej wody i trochę się odprężymy.
Nino.
Myślę, że to będzie fajne. Tak sobie tutaj spędzimy. Co tu się dzieje, ludzie? Dlaczego tutaj są takie bugi chamskie? No, naprawdę tego nie rozumiem. Płyń tutaj razem. Możecie płynąć tutaj razem?
No chodźcie. No. A co byście teraz założyły? Matko moja, co to są za buty jakieś elfickie? Po prostu nie wiem. Nie wiem. Ej, czemu tu są takie bugi? Dlaczego tu są takie bugi? Chodźcie tutaj wszyscy. A ty się w to ubrałaś. No dobra, teraz przynajmniej w miarę to działa. Tutaj w miarę to działa. Już nie mają takich dziwnych butów. Spoko. No fajnie, fajnie, dobra. Teraz jest okej, teraz jest okej. A Blake, ty też przyjdziesz? Nie, już nie chcę tego koncentrowania y, umysłu. Nie chcę już tego. A jakbyś tutaj brata ochlapała? Y, możesz tutaj ochla- ochlapać brata, czy nie możesz? Nie możesz. A co, on wychodzi już? Tak, i to by było na tyle. Oni chyba wszyscy y, idą na tą y, jogę. Tak mi się wydaje. Ale Rogera możesz ochlapać. Nie wiem w ogóle, gdzie jest Blake. A idzie, idzie, dobra. Blake, Blake idzie. Nie wiem, czemu Blake ma takie, taką ikonkę, jakby był w pracy. Ech, nie wiem, czy znowu nie będę musiała yy, save'a, kurde, <laughs> przenosić. Nie mam pojęcia. Czy ty możesz Liz pocałować we wodzie, że tak powiem? Jest taka opcja tutaj, bo chyba jak się jest nad morzem, w sensie na Tartosie, to można się pocałować w wodzie.
Bibidoy a B.
Ale tutaj nie wiem, szczerze mówiąc. Zaraz zobaczymy. Poślij pocałunek. Spróbujmy tak zrobić. No i co?
Oh.
No weź ją ochlap, proszę bardzo. Rozmawiaj o aktualnej pogodzie. Mm.
Oh.
O, kaszczułość, proszę bardzo. No i fajny taki dzień. Trochę chce wam się spać, ale, ale yy, myślę, że dacie radę. Myślę, że sobie poradzicie. Yy, a ty możesz tutaj wziąć yy, intymność. Możesz pocałować ją w wodzie, Barabara w saunie. Nie możesz jej pocałować tutaj w wodzie? Yy, nie no, pływaj nago to nie, absolutnie nie. Yy, ale... Dobra, to porozmawiaj sobie jeszcze z nią. Yy, w takim razie czułość. Yy, publicznie wyznaj miłość, jak najbardziej. Pogadajcie sobie tutaj. Dobra, nie wiem, co robi reszta. Yy, Ashlyn idzie tam na górę. Matko kochana, jak się ktoś zjarał. <laughs> O matko. Jak on ma na imię? Jak on ma na imię, ludzie? Fuj, fuj.
To jest pan Fuj Fuj. <laughs> Ej, naprawdę. Ale masz piękne imię, facet. No naprawdę, yy, pan Fuj Fuj jest od dzisiaj moim ulubieńcem. <clears throat> Rewelacja, po prostu, ale tutaj jest ładnie, no ślicznie się tutaj zrobiło w tej łazie. A, Boli sobie wzięła wolne, no tak. Ja z nią często biorę wolne, jakoś tak, ona się jakoś tak za bardzo nie spina. Blake, czy ty mógłbyś się pocałować? Przebierz się w szlafrok. Mógłbyś się pocałować ze swoją dziewczyną? Barabara tutaj nie, absolutnie. <laughs> Absolutnie nie. Pocałuj w wodzie, właśnie to chciałam zrobić. To chciałam zrobić. Chodź tu, nie wychodź, nie wychodź mi, nie wychodź, nie wychodź, Blake, nie wychodź. Ech, chodź tu, wracaj do wody. No jak nie możesz, weź tutaj wskocz, chłopie. Wskakuj tu, wskakuj tu, bo chciałam, żeby się pocałował w wodzie, bo to fajnie wygląda. O i tam Jason już ma normalne buty, normalne sandałki ma. Yy, pochwal jej wygląd. I teraz gdzie to było w takim razie? I weź to teraz znajdź. Pocałuj w wodzie, ale nie wiem czemu to ma taką, takie oznaczenie, jakbyście mieli wyjść z tej wody. Pochwal wygląd i pocałuj w wodzie. No, to chciałam zrobić.
Boy. Yanafeds.
No czemu nie możecie?
Buna.
A możecie wyjść i się pocałować na brzegu? Albo tutaj. A możesz usiąść? Tu?
Uh, Unga Blashu.
Usiądź tutaj razem. No to usiądź tutaj razem w takim razie. Zobaczę, co robi reszta naszych simów. Nie wiem, gdzie jest Peter, nie mam dlatego pojęcia. Ale tutaj Jason gra sobie z jakimś panem w papier, kamień, nożyce i sobie z nim gawędzi. O, teraz możesz ją pocałować. No to chodź tutaj do niej w tym momencie, chodź. I weź tutaj, weźmiemy sobie e, intymny pocałunek, dawaj. Tak, ona jest w ciąży. O kurczę, pieczone. Fajnie, fajnie. No, ci zakochańcy oczywiście, że tak. Fajnie, to się i nasi e, znajomi zapoznają właśnie z bratem e, Liz. <laughs> Fajnie go tu obsiedli. Niech sobie pogadają, a ci tutaj się migdalą, no. Nie mają za grosz wstydu. No, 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 no. <laughs> Sama im to kliknęłam i teraz marudzę. Peter, co ty masz? Pragnę cię, skarbie, matko, Liz, to tak tutaj ten. No dobra. Ale oni tam buty mają. <laughs> Masakra. Gdzie ty idziesz, Liz? Przebierz się w szlafrok. No dobra. Ej, fajnie, że oni sobie tutaj tak siedzą. I co, nie zmieścisz się? A nie, tutaj się zmieścisz, tutaj siadaj. <laughs> Tutaj siadaj. A Liz, możesz tutaj wskoczyć? Płyń tutaj. Oni będą siedzieli na brzegu, a ty będziesz tutaj w basenie sobie siedziała.
Yy...
Lampima.
No, w początkowej cutscence, tak jak widzieliście, ale masz buty teraz pod kolor włosów, no mięta, mięta absolutna. Yy... No początek filmu i początkowa cutscenka nie była dość radosna, no yy, Liz i...
Abasa.
Liz i... Czy tam chodził jakiś robocik? <laughs> Okej. Okay. Liz i Blake byli na cmentarzu właśnie u... Na, na, na grobie mamy mm, Blake'a. No i no taka ich tam nostalgia naszła. Nie da się ukryć. Liz trochę nie wie, co zrobić ze swoim tatą w kwestii swojego taty, bo to nigdy nie jest, to nigdy nie są proste tematy. Pogadaj sobie tutaj.
That's like Jiffana.
O, Liz sobie tutaj... A nie, usiądziesz sobie, dobra, bo Jason sobie gdzieś poszedł. Co to jest za robocik w ogóle? Info Elektro. Nie wiem, czy to nie jest... Skąd ten robocik jest? Czy to jest... Tam pani też jest w ciąży? Tu są wszyscy w ciąży? Czy to wyszło z nowym dodatkiem? Nie mam do tego pojęcia. Szczerze wam powiem. Nie mam pojęcia. O, już mamy wieczór.
Blame Narsa.
E, lekcja skupiania umysłu. Widzę, że, że tutaj chłopaki idą. Ale oni zmieniają te buty na takie y, kretyńskie <laughs> tutaj w środku. No, masakra po prostu. Eee, dobra, chłopaki idą na, na lekcję skupienia umysłu. Fajny taki wypad. Czy ty mogłabyś się spytać o, o to, który to jest... Poproś o naukę całowania. Nie, nie, myślę, że ty się umiesz całować, Liz. I nie ma potrzeby, żebyś pytała swoją koleżankę o... Prosiła, prosiła o naukę całowania. Myślę, że nie jest to absolutnie potrzebne. E, związki, ciąża i rodzina. Nie, no, nie, no nie, to nas nie interesuje. Chciałam zapytać ją... Mm, chciałam ją spytać, który to jest try, trymestr, tak? Chciałam powiedzieć semestr. E, o powiększeniu rodziny, niepewność nie. Zapytaj o utratę pracy. E, głębokie zamyślenie, czułość nie obejmij. E, zainteresowania, nie mogę tego znaleźć. Mm, pogawędka. Powiedz cześć dziecku, właśnie, no.
Susu.
Pewnie, pewnie. Czemu niezręczne spotkanie? Chodź, powiedz cześć dziecku, ojejku, <laughs> jej jest troszkę niedobrze.
No idziesz? No miałaś powiedzieć cześć dziecku u, u swojej przyjaciółki. Hmm. I co? I nic? I nic? Nie wiem, gdzie Ashlyn poszła. Czyżby Ashlyn poszła już do domu? Ona się trochę kiepsko czuła. No Ashlyn chyba już idzie do... To jest Ashlyn? Tak. No i co? Ashlyn poszła do domu. O nie, no tak, no tak. To jest właśnie to, to jest właśnie to. A tam pani jakie ma kozaczki. Yy, to wiesz co? To zrobimy trochę inaczej. Zrobimy inaczej. Rozwiążemy grupę, dodamy Blake'a do grupy. Yy, dodaj do grupy. I możesz tutaj... Możesz tutaj romantyczne, flirt. Yy, <clears throat> szepcz uwodzicielsko, dawaj. Ciekawa jestem. Ten robocik. Wydaje mi się, że on wyszedł właśnie z tym nowym dodatkiem. Ale nie mam pewności. Szepcz o pragnieniach. Powinnaś jeszcze pójść sobie tutaj na masaż jakiś. E, może rąk, coś takiego. Czy to jest? Nie, to jest jakiś Lane Coffin. Myślałam, że to jest Mortimer Ćwir. E, okaż mu czułość. A czy wy moglibyście pójść sobie tutaj? A nie, bo tutaj ludzie siedzą. Dobra, to nie będziemy ten, nie będziemy tutaj gorszyć ludzi. Pomyślałam o, o Barabara w saunie, jak akurat tam chłopaki są na górze, bo chyba yy, odblokowała towarzyski styl życia. Fajnie. No to się cieszę. Yy, chłopaki chyba są tu, <laughs> tak, tutaj są chłopaki, ale fajnie wyglądają. Matko, wam się trochę bagują stopy w tych, tych. <laughs> Wszystkie chłopaki tu przyszły. No dobrze, dobrze. Nie wiem, czemu ty masz, Jason, takie getry. Ja ci dawałam takie getry? No i patrzcie, jak ćwiczą. Te skarpetki, nie? W ogóle. <laughs> Ej, czemu ty jesteś? Ty jesteś zazdrosna, Liz? Co ty gadasz w ogóle? Ty jesteś zazdrośnicą? No tak, jesteś zazdrośnicą, ale o Blake'a? No przecież on cię kocha ponad wszystko. Jakbyś sobie poszła na masaż, może rąk, coś takiego, albo stóp? Masaż dłoni. O, weźmy sobie masaż dłoni. Czemu nie? Chodź, chodź, chodź. Chodź, a ty Blake, a ty Blake, kochany, a ty gdzie idziesz? Nie, nie będziesz drzemał, nie będziesz drzemał. Wiesz co? Ty mógłbyś sobie pójść. Mógłbyś sobie pójść może na masaż tutaj jakiś taki ten tu, o. Wynajmij. A tutaj można tylko wynająć? Eee, tutaj siedzi jakaś, jakaś gwiazda. To wiesz co, to nie na masaż, tylko chodź się tutaj odprężyć do sauny. Chodź się tutaj odpręż. Ty, kochana, chodź, poprosisz yy, tą u- <laughs> uroczą panią o masaż yy, dłoni.
Soul, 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 soul. Sharno?
Myślę, że to będzie fajny pomysł.
Ah, yoyum.
I będziemy się powolutku, myślę, zwijać już do domu. O, proszę bardzo. Proszę, proszę bardzo. W ogóle y, widziałam też na YouTubie, y, że ktoś zrobił salon fryzjerski właśnie y, pod kątem tego, tego własnego biznesu. Ale masz Blake, piękne pantofelki, no po prostu... <laughs> Ja mam wrażenie, że tutaj jest takie, jest taka szafka ze znalezionymi butami i kto przychodzi, to dostaje jakąś losową parę. Jestem wręcz przekonana, że tak jest. Ale myślę... <laughs> No wyglądasz, powiem ci, niesamowicie z maseczką na twarzy, odprężająca. Zmartwienia Sima o imieniu Blake znikają. No dobra. Dobrze, kochani, ja myślę, że tym, yy, <laughs> że tym uroczym akcentem będę się z wami yy, żegnała. Mam nadzieję, że, że podobał wam <laughs> wam się odcinek, jak on wygląda. Yy, że spodobał wam się odcinek taki właśnie troszkę inny, że oni się wybrali gdzieś w końcu na miasto poza dom, bo ja już tyle razy mówiłam, że chcę ich gdzieś wysyłać poza dom, a zawsze siedzą w tej chałupie. Więc pomyślałam, że to będzie taki, taki, taki troszeczkę inny, inna forma spędzania czasu. Także oni sobie już wrócą do domu oczywiście. Liz się pożegna z braćmi swoimi, ze znajomymi i Blake razem z nią wróci już do domu. Także słuchajcie, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was jeszcze na krótką końcową cutscenkę właśnie z końca i z wieczoru z tego dnia. No i co, dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia już w kolejnych. Pa, pa!
Your friends, they warned you, 'cause they knew I had a past, but you saw beyond that. Yeah, you gave me a chance. Now you're dancing at a party with somebody and he won't let you go. You'll go home with someone new while I'm sleeping alone. It should have been me there under the neon light, kissing you slowly, you'd hold on to me so tight.
Like sand through my hands, let you slip away. Should have been me, now it's him instead. Should have been me there under the neon light. Yeah, I guess you moved on. It's been a long time since we talked. Wish I could call you up, but I already had my shot. 'Cause now you're dancing at a party with somebody and he won't let you go. You'll go home with someone new while I'm sleeping alone. It should have been me there under the neon light, kissing you slowly, you'd hold on to me so tight. Like sand through my hands, let you slip away. It should have been me, now it's him instead. It should have been me there under the neon light. It should have been me. Under the neon light. It should have been me. Who takes you home at It should have been me there under the neon lights. Should have been me, yeah. Kissing you slowly, you'd hold on to me so tight. Holding on to me so tight. Like sand through my hands, I let you slip away. Should have been me, now it's him instead. Should have been me there under the neon light. It should have been me, should have been me, yeah. Under the neon light. Should have been me, should have been me, yeah. Who takes you home tonight?